Teletubisie mówią hejo, a my powiemy po prostu cześć. Tutaj M C O D, a tu kolejny odcinek z gry Star Wars The Complete Saga. O, akty nam się odblokowały. Hm. Powrót Jedi, Imperium kontratakuje, Nowa Nadzieja, Zemsta Sithów, Atak Klonów, no i nasze Mroczne Widmo. Tak jak wcześniej wspominałem, jest P V P dla dwóch. Może kiedyś zrobię z kimś takie P V P. A pokażę jeszcze wyjście na zewnątrz. O, tu jest jeszcze coś. To są bonusy. Różne. Przeróżne. Hmm. No jeszcze nie mam. Aaaa. Jak będę miał dziesięć klocków, to tu przyjdę i zdobędę kolejny. Bo tu można zdobyć sześć. Chyba. No tu mamy wszystkie te trailery. Znaczy, nie trailery, to są po prostu jakieś dziwne filmiki z innych gier. No, tutaj nasi zapro- zaprojektowani bohater, yy, postacie. Coś wolno gadą. Gdzie jest to wyjście? A tutaj. O, tak wygląda wyjście. Jesteśmy na Tatooine. Ja sobie trochę kasy mogę pozbierać. Jak sobie pozbieram trochę kasy, to was zawołam. Ła! Dobra. No dobra, to już wszystko. Tutaj już wszystko, co było do zrobienia. Tutaj ym, już tylko to zostało. Mogę sobie to zebrać i możemy już wychodzić. Ciekaw, ym, wszystko tu już wykosiłem. To jest drugi. Ym, tu sobie można poglądać y, swoje minikity zebrane, w połowie zebrane. Tam, tamto miejsce to jest y, dla łowców, jak się ma łowców. Wszystkich. No szlak. Tu będą się tak respić, respić, respić. Dobra. No, wszystko. Chyba. A, giń! Dobra. Mm, ile mamy? Hmm, zebrałem tam ze trzynaście tysięcy. A! Kurde! Już się bałem, że mi klawisze rozwaliło. Dobra. Kontynuujemy naszą historię z, w... Yy, no. W, w tym miejscu oto. Oj, lag. Znowu.
Nie powiem... A, jeszcze jedna rzecz. Nie, no, niedługo dostanę tego. No, Assassin's Creed'a jedynkę, z niego zrobię let's play, a potem będzie dwójka. Odcinków na grę. Fuck. Nie. No dobra, przeżyję. O, zapomniałem to wyłączyć, bo gadałem. Bo jeszcze... C. Dobra, lody. Czemu tu tyle piachu? O, żyjesz? Ej, napęd. E, chyba nie żyjesz. Ciekawostka, to był hip statku. I czemu on jest taki mały? Ech. E, ile? Ile ty byś chciał? Dziadzie jeden? Akurat. Tu. To gdzie była sumka. Akurat tyle, ile potrzebowaliśmy. Kto wystartuje w naszym? Eee, ten? Ten? Eee, wolę tego. Jest! Tym będziemy! Nie, to się... Obrać po prostu! Boże! Yy, dobra. Yy, te zielone te przyspiesza... Co to w ogóle jest? Te zielone te, te, te. To są te. Yy, no, przyspieszacze, no. Przyspieszają na chyba dwie albo trzy sekundy. Yy, gracza. No. I tu... Ajdź! Ominąłem jednego minikita. Wszystkiego od razu mówię, że nie zdobędę. Zdobędę max dziewięć. Chyba. O, dobra, pierwszy. A właśnie, jak się czymś lata, to minikity są właśnie w takich obudowach. A wezmę minikita. Już trzy. Sweet. O kurde. Jeżeli widzicie, słyszycie, że coś tu puka, to to jest mój komputer. Blokada klawisz, omg. Nienawidzę tego. Ała, dobra, mam. Wkurza mnie to już. Ta blokada. No, po pierwszym okrążeniu pięć. Okej. Eee. A! Bo się rozbije! Szybciej! Szybciej z tym filmem, bo się rozbije. Oj, oj, niemiły. Uuu. Nie, o, nic nie widać było. Jeżeli ktoś tam zauważył, tam był jeszcze ten. Tam był jeszcze jeden minikit za taką barierką czerwoną. A, da, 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 moje. Dobra. Ojcie. <laughs> A Herkules dupa, kiedy ludzi kupa. A mój... No kurde, no. Jak, jak i teraz nie zbiorę, to mnie wkurzę, no. Głupio trzeba trzymać K, ja mam jeszcze blokadę na dodatek. Na, na dwa klawisze. <laughs> Nie no dobra, na trzy albo na cztery. I nie wiem czemu, ale jak daję w lewo, to nie ma blokady, jak daję... Jak próbuję w prawo, to, yy, to akurat mi piczy. No pika, sorry. Okej, tu jest mój minikit. Nie, jest, dobra. No jeszcze jeden tamten w jaskini. Yy, w jaskini to ja już wziąłem. Tylko tą ciotę trzeba przegonić, bo mnie wkurza. A, tu się zawsze, zawsze się tu rozbijałem. O, wreszcie się udało nie rozbić się. Wreszcie udało się, mi się udało nie rozbić. Mój jest! Dobra, już więcej nie wezmę, bo tam był jeden za barierką. Ale od razu zas zaspoileruję, zaspoileruję, że minikit to będzie ścigać tam, tamty, tamtego dziada pomarańczowego. No i pięknie. Jednej tylko barierki nie zabrałem. I o dziwo udało mi się to za pierwszym razem. Nagranie, nagrania, dziękuję. Ja mam akurat tyle. Tylko czemu on wyciągnął to z... Hmm. E, ciężkie. E, Artu, hardcore. E, hardkorowy koksu. Czy Pudzian? Pudzian to był. Artu to Pudzian. <laughs> W wersji robotycznej, ale to Pudzian. No ja akurat hipernapęd zadziałał. I wzięliśmy tego młodego. Nie. Za kolejną żałosną formę życia, jak to określił w filmie Obi. Nawet nie wiem, kiedy zdobyłem tego true. Nie pamiętam. Znaczy nie widziałem nawet. Sorry. Kasa, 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 kasa. O kurde. Wszystko co wydaję to połowa mi tu wyszła z tego jednego. <laughs> Nie mogę się doczekać, kiedy będę miał e, razy e, trzy tysiące sześćset dwadzieścia razy? E, chyba. E, podwojony e, <laughs> razowo wynik. Będę miał pomnożony. Czyli, że taka za dziesięć to będzie mi dawała trzydzieści sześć tysięcy i tam ileś.
Tysięcy, no. <laughs> Taka... Yy, nie dawała już milionów. Chyba tam trzy i pół będzie mi dawała. No już niedługo kończymy ten chapter. I niestety będzie tego trzeba przechodzić jeszcze raz. <laughs> Chociaż... Nie, rozmyśliłem się. Po prostu jak wszystko już przejdę, to wtedy y, będę po prostu y, robił to. No. Kurde, no. Będę po prostu zbierał wszystko, o. Tylko od razu mówię, że w Nowej Nadziei nie tego. Nie, nie zdobędę wszystkich. Tak samo chyba w tym. W... Kurde. W Imperium atakuje. Tam też nie zdobędę wszystkiego. Jednego tam będę zabierał, ale tak to wszystko będzie na full. U. Oni rzucają ręką. Mm. Sorry, cicho. U, boom. Poszło. O kurde, pewno niezła. Jak widzieliście salto? A, wiem, że... No. Jak będzie jakieś ulepszenie, to z takich Jedi będą mogli skakać. Teraz się nie da? Nie. Dobra. Przywrócicie to na miejsce? Uff. Bo w pierwszej części takich Lego